Po którymś razie zdecydowaliśmy się, że w pewnym momencie chyba już trzeba przestać udawać, że trafiamy na siebie, tylko po prostu zacząć gdzieś jakoś ogarniać bardziej przyjacielsko tę relację. I tak to się zaczęło.
Cześć. Słuchacie podcastu o teatrze. Z tej strony
Katarzyna Niedurny
i Katarzyna Waligóra. Przygotowałyśmy kolejny odcinek z serii Dlaczego powinniście go znać? Jest to nasza pierwsza seria podcastu o teatrze, więc jesteśmy tym bardzo podekscytowane. I dzisiaj Paweł Soszyński, Dlaczego powinniście go znać? I Kasiu, to jest pytanie, które chciałabym skierować do ciebie. Dlaczego uważasz, że nasi słuchacze i słuchaczki powinni znać Pawła Soszyńskiego?
Myślę, że tak naprawdę powodów jest wiele. Pierwszy jest taki, że Paweł Soszyński był jednym z najwybitniejszych polskich krytyków teatralnych, a także redaktorów. Paweł redagował dział teatralny w Dwutygodniku, któremu nadał bardzo indywidualny, wyrazisty rys takiego skupienia się na teatrze progresywnym, też na formach ruchowych teatru, co kiedy zaczynał to robić, wcale nie było taką oczywistością. Drugi powód jest taki, że Paweł był również dramatopisarzem i 7 lutego odbywa się premiera zbioru jego dramatów pod tytułem Teodramaty. Zostanie on wydany przez wydawnictwo Krytyki Politycznej. Trzeci powód jest bardzo takim smutnym, smutnym powodem, ponieważ jak zauważyliście, mówimy o Pawle w czasie przeszłym. Paweł zmarł niespodziewanie rok temu, ponad rok temu, a Paweł był postacią na tyle ważną dla współczesnego teatru i na tyle ważną w takim kształtowaniu sposobu pisania o nim, że nie wyobrażamy sobie, żeby o nim w tym podcaście po prostu nie wspomnieć i nie upamiętnić go w jakiś sposób, a także dziedzictwa, które po sobie zostawił.
Ja nie miałam przyjemności znać Pawła osobiście, znaczy poznałam go kiedyś przed jakimś spektaklem, ale to dosłownie była wymiana imion i nazwisk i wejście na spektakl. Ale Kasiu, ty pracowałaś z Pawłem, znałaś go, dlatego chciałabym zapytać ciebie, jak wspominasz Pawła Soszyńskiego, jak układała się wasza współpraca?
Zawodowo Pawła spotkałam jako redaktora. Pisałam w Dwutygodniku w czasie, kiedy on prowadził dział teatralny i mogę o nim opowiedzieć jako o takim redaktorze, który miał bardzo dobrą intuicję co do tego, które teksty są dla nas największym wyzwaniem, które teksty wymagają jakiejś takiej dodatkowej pracy emocjonalnej czy umysłowej. I wtedy się pojawiał w takiej bardzo czułej formule kogoś, kto zadba o dobre samopoczucie recenzenta, pochwali go, dopyta, czy wszystko jest w porządku. Też taki Paweł kojarzy mi się z czasem pandemii, kiedy był niesamowicie wspierający. Ja, jako że byłam wtedy w trudnej sytuacji, to dostałam od Pawła Bardzo dużo wsparcia i bardzo dużo takiej uważności. No a po drugie, myślę oczywiście o Pawle jako o takiej koleżeńskiej znajomości, jako o kimś, kto po prostu zawsze był i pojawiał się czy to na premierach, czy to na bankietach, też przecinały się jakoś nasze grona znajomych, dlatego zdarzały się różne mniej lub bardziej przypadkowe spotkania. I takim chyba <laughs> dwoma rzeczami, które teraz mi się kojarzą z nim, to po pierwsze takie jego znikanie, bo Paweł też był osobą znaną z tego, że w imprezach i z bankietów bardzo nagle, bez pożegnania z nikim wychodził, znikał po prostu w momentach, kiedy już miał dość, kiedy już mu się nie chciało siedzieć. Też z takiej bardzo słodkiej historii dotyczącej tego, że Paweł bardzo zajmował się sówkami, <laughs> w sensie sowami, i opowiadał z dużą pasją o tym, jak buduje domki dla sów i rozwiesza je na terenie działki. Dzięki temu te sowy mogą bezpiecznie, bezpiecznie mieszkać w bezpiecznych warunkach. To pokazywało, że Paweł tak naprawdę był bardzo zaskakującą postacią, która działała też w nietypowych obszarach. I w sumie im więcej się o nim dowiaduję, im więcej czytam wspomnień, czy też słucham ekspertów zaproszonych do dzisiejszego odcinka, tym bardziej czuję się całokształtem jego osobowości zaskoczona.
Dzisiaj będziemy mówić o Pawle Soszyńskim dramatopisarzu, ale chciałabym, żeby nie umknął ten wątek Pawła Soszyńskiego recenzenta, dlatego że jakby pozostawił po sobie wiele świetnych, świetnych tekstów i dla mnie taki szczególnie ważny jest jeden z nich, to jest recenzja ze sprawy Gorgonowej, który Wiktor Rubin i Jolanta Janiczek zrobili w Narodowym Starym Teatrze w Krakowie. Tą recenzję Paweł Soszyński opublikował na łamach dwutygodnika pod tytułem Język rozkłada każde ciało. Oczywiście podlinkujemy ją dla Was w komentarzu. I to jest dla mnie strasznie ważny tekst, który też wielokrotnie służył jako taki materiał analityczny na moich zajęciach z osobami studiującymi, gdzie właśnie używaliśmy go do patrzenia, jak ta recenzja jest zrobiona, jak ona jest skonstruowana, bo to jest rzeczywiście znakomita technika recenzencka, dlatego że Paweł Soszyński w tej recenzji tak dobiera słowa, tak buduje frazę, tak nagromadza w niektórych momentach przymiotniki, tak dysponuje i tak właśnie też dobiera poszczególne słowa, że pomaga mu to opowiedzieć to, co chce opowiedzieć na temat przedstawienia. Spektakl mu się bardzo podobał i pokazuje właśnie, w jaki sposób to jest spektakl, w którym język jest jednym z najważniejszych narzędzi jakby myślenia, o ciele i jak współgra język tekstu Jolanty Janiczek, współgra z tym, co dzieje się na scenie. Jednocześnie Paweł Soszyński pokazuje to i oddaje to, nie tylko nazywając to, ale też właśnie dobierając swój język pisarski. I to jest jakby rzeczywiście jedna z takich najciekawszych rzeczy, które może zrobić krytyk teatralny i która pokazuje, że pisanie o teatrze może być jakimś rodzajem właśnie twórczości, która jest niemalże twórczością artystyczną. To znaczy, że to nie jest tylko takie po prostu zadanie, które może wykonać każdy, ale to wymaga także kunsztu i nie tylko takiego kunsztu rzemieślniczego, to znaczy po prostu umiejętności jakby sprawnego opisu i jakby świadomości, co trzeba opisać, ale też właśnie tej umiejętności językowej, językowego doboru i jakiegoś takiego skomunikowania się z przedstawieniem, co oczywiście nie zawsze się udaje, tak? Znaczy nie z każdego spektaklu udaje się napisać taką recenzję, to też musi być jakieś właśnie szczególne powiązanie pomiędzy piszącym a spektaklem, który ogląda, ale że właśnie coś takiego jest możliwe i ta recenzja to pokazuje i dlatego myślę, że jest szczególnie ważna i dlatego ją też podlinkujemy dla Was, żebyście mogli do niej zajrzeć.
A teraz czas na kilka ogłoszeń podcastowych. Po pierwsze, chciałyśmy bardzo podziękować pani Anastazji Diadiszewie, która dołączyła do grona naszych patronek i bardzo hojnie wsparła naszą pracę. Gorąco, gorąco dzięki. A także zapraszamy wszystkich Państwa do zajrzenia na nasze konto na Patronite, przyjrzenia się temu, jak wygląda nasza oferta, jakie niespodzianki też przygotowałyśmy dla naszych patronów i patronek. Bardzo zależy nam na każdej formie wsparcia, nawet w wysokości 5 zł miesięcznie, ponieważ to wszystko pozwala nam w sposób regularny planować naszą pracę.
Chciałyśmy jeszcze dodać do naszego poprzedniego odcinka na temat choreografii coś, co być może nie wybrzmiało dostatecznie mocno, a mianowicie, że nowa choreografia i teatr tańca to są dwa odrębne zjawiska. Nie można ich ze sobą utożsamiać. I podlinkujemy dla Was w opisie do dzisiejszego odcinka artykuł, który tłumaczy różnicę między tymi pojęciami i tymi zjawiskami teatralnymi.
Teraz wracamy już do właściwego tematu naszego odcinka. Rozmawiałyśmy o tych różnych zdziwieniach dotyczących Pawła Soszyńskiego. I wiem, Kasiu, że on cię zdziwił też w pewnym momencie. Czy mogłabyś o tym opowiedzieć?
Tak, bo to jest bezpośrednio powiązane z w ogóle tematem naszego odcinka i tą premierą książki Teodramatu, o której wspomniałaś. Będąc na studiach, wiedziałam, że jest ktoś taki jak Paweł Soszyński. Czytałam jego teksty, wiedziałam, że jest krytykiem teatralnym, że jest redaktorem dwutygodnika, ale nie miałam pojęcia, że jest pisarzem. I o tym, że jest pisarzem, dowiedziałam się przed jakimś spektaklem, ja nie pamiętam jaki to był tytuł, w krakowskim Teatrze Łaźnia Nowa. I pamiętam, że to była jakaś taka w ogóle historia, że ja w ogóle pomyliłam godzinę spektaklu i przyjechałam chyba o godzinę albo o półtorej godziny za wcześnie do teatru. No więc co było robić? W Łaźni Nowej jest taka kawiarnia Kombinator. Usiadłam tam na jakiejś herbacie i zobaczyłam, że są książki, które można sobie przejrzeć. No i zaczęłam oczywiście, jak to ja, bezmyślnie właśnie patrzeć, co tam jest, co ciekawego można zobaczyć. I bardzo się zdziwiłam, widząc, że są tam książki Pawła Soszyńskiego, które nie są jakimiś zbiorami jego <laughs> recenzji, tylko są powieściami. I to był taki moment olśnienia, że aha, ojej, to znaczy to jest też pisarz, tak? To jest też osoba, która porusza się też w tym innym świecie i to o tyle jest dla mnie jakieś takie zaskakujące, że no w sumie mogłam się domyślić po tym, jak piszę swoje recenzje, ale jakoś nigdy mi to nie przyszło do głowy.
Już w momencie, kiedy zaczynał pracę w dwutygodniku, Paweł miał na swoim koncie 3 powieści, on był bardzo wszechstronnym autorem.
To Witold Mrozek, recenzent teatralny i przyjaciel Pawła Soszyńskiego. Witek jest współredaktorem książki Teo Dramaty.
I u niego tak naprawdę pisanie wzięło się bardziej z zainteresowań takich stricte literackich. Był też krytykiem literackim w Gazecie Wyborczej przez pewien czas na przykład. Teatr przyszedł później, a dramaty w ogóle przyszły bardzo późno, to mniej więcej 2017, 18, 2020, 21 to był okres, kiedy on bardzo intensywnie, on opowiada o tym w wywiadzie, który jest w tej książce, bardzo szybko wypuszczał z siebie te dość barokowe i rozbudowane nieraz teksty, one są pisane na jednym oddechu.
W książce Teo Dramaty, która ukazała się nakładem wydawnictwa Krytyki Politycznej, znajdziemy 5 dramatów Pawła Soszyńskiego, a także wywiad z nim i tekst Witolda Mrozka, który omawia i proponuje jakiś sposób lektury twórczości Pawła Soszyńskiego.
Ciekawe jest to, że w tych 5 dramatach bardzo różnych, które znajdziemy w książce, którą właśnie wydajemy w Krytyce Politycznej, odbijają się rzeczy, które Pawła interesowały jako krytyka w teatrze. Rzeczy, które kochał, popierał, których w teatrze szukał. To znaczy na przykład wbrew trendowi minimalistycznemu, on zawsze chciał bardzo dużych form i większość tych sztuk jest wielkoobsadowa, oczywiście można to w różny sposób przetwarzać. Zawiera taki nieco barokowy rozmach. Na pewno cechą, która je łączy, jest też bardzo dyskretna erudycja połączona z dużym dystansem do samego siebie i do intelektualnych gier, które się w tych tekstach podejmuje, to znaczy One są bardzo intertekstualne, spotykają się postaci z bardzo różnych światów, rozbudowuje się bogaty, sceniczny świat, buduje się sceniczną rzeczywistość z rozmachem tylko po to, żeby ją na przykład dość szybko przełamać, jak na przykład w Duchologii polskiej, gdzie w pewnym momencie po prostu dochodzi do końca świata, albo w Treserze Much, w dramacie o odkryciu Australii, poniekąd rozgrywającym się pod koniec XVIII wieku na statku, gdzie nagle jest decyzja o zerwaniu z realizmem historycznym i wszystkie postaci rozmawiające na pokładzie dokonują coming outów jako geje. Z pewnością też queerowość tej wyobraźni, zmysłowość, rola ciała, która tutaj jest bardzo duża, postrzegania rzeczywistości nie tylko intelektualnie, ale też właśnie bardzo sensorycznie, zmysłowo. Zanurzenie w historii, ale historii, która nie jest traktowana jako temat, na który trzeba wypracować jakąś rozprawę, tylko raczej jako szaleńczy ciąg, do którego dostęp daje też intuicja i emocje. Jak mówi jedna z postaci w Teo, który przecież wychodzi od realnej historii opisanej w książce Cholernie mocna miłość, ja tu jestem dla przyjemności, nie dla prawdy i myślę, że to może być jedno z mott, które można by przypisać tekstom Pawła.
Proces redakcyjny tej książki był trudny, a jednocześnie fascynujący.
Tyle, na ile ja w ogóle miałam dostęp, czy każdy z nas miało dostęp do tego momentu twórczego, czy tego procesu twórczego Pawła.
To Joanna Ostrowska, krytyczka filmowa, historyczka i dramaturżka. Joanna była przyjaciółką Pawła Soszyńskiego i jest współredaktorką książki Teo Dramaty.
Paweł był w tym bardzo zamknięty, pisał głównie w nocy, to też jest ciekawe i to często się odbijało w pracy z różnymi osobami, że mieliśmy kompletnie różne timingi i układy czasowe, ale pisał, tak jak wspomniałam wcześniej, pisał w takich rzutach. Śmialiśmy się wielokrotnie, że to jest takie opętanie pisarskie i to po prostu go nachodziło. Ja myślę, że nie będę cytować czy też parafrazować, odsyłamy czytelników rzeczywiście do samego tomu, ale w tym jedynym wywiadzie, bo to jest też ważne, że Paweł, mimo że był bardzo obecny, zarówno jako krytyk teatralny, jak i jako dramaturg, jak i w ogóle taka osoba, która wspierała wielu twórców na różnych etapach, co nie zostawało, wielokrotnie nie było zapisywane, ale tak naprawdę jak teraz po jego śmierci zorientowaliśmy się z Witkiem i zresztą naszych przyjaciół, że Paweł de facto nie zostawił praktycznie żadnego wywiadu ze sobą, że ten wywiad, który był opublikowany w Dialogu w 2018 roku, jest jedną z niewielu rozmów, których, jeśli nie jedyną, której on w ogóle cokolwiek mówi o swojej pracy. Ale to, co jeszcze jest, wydaje mi się ważne, że Paweł zapisywał taki ciąg swoich fascynacji. To były takie fascynacje zarówno tematami, jak i frazami, językiem, slangiem. To jest bardzo śmieszne, bo przecież kilka osób, które gdzieś tam się pojawia w tych dramatach, może znaleźć tam wręcz swoje wypowiedzi. Paweł był takim chodzącym archiwum. On też mówi o bardzo ważnej rzeczy, która odbija się moim zdaniem we wszystkich tych tekstach dramaturgicznych, to znaczy, że on robi swoje takie badania terenowe, bardziej opierające się chyba na takiej metodzie oral history, czyli w szczególności a propos osób nieheteronormatywnych, a propos nie tylko warszawskich, ale polskich ciot. Uwielbiał rozmawiać w lokalach gejowskich, w których bywał bardzo często, uwielbiał rozmawiać z ludźmi, pytać ich o ich przeszłość. Uwielbiał koncentrować się na takich drobnych fragmencikach, które gdzieś tam później wkładał. To dobrze widać w Teo, ale też jak się przypatrzy dobrze i wejdzie głębiej w ten niedokończony dramat, który jest w książce, czyli w Tresera Much, tam też widać tego typu nawiązania, więc tutaj ta praca terenowa była też dla niego ważna. I później, jak to sam określał, wręcz kipiał od tego materiału. To po prostu go roznosiło wewnętrznie i stąd ten moment, kiedy już musiał usiąść do biurka i po prostu to zapisać, bo go to rozrywało i nie mogło zostać w środku. Druga rzecz bardzo ważna też a propos pisania, on z nami wszystkimi, dzięki temu mamy tę książkę, dużo rzeczy konsultował, to znaczy mimo, żeby sam był naprawdę wybitnym z mojej perspektywy redaktorem, to wielokrotnie radził się w drugą stronę swoich autorów, czy osób, które redagował, czy jak te dramaty są zapisane, czy oni by coś wprowadzili i tak dalej, i tak dalej. Stąd mamy te różne wersje tych tekstów i stąd było to możliwe, żeby złożyć tę książkę. Nikt wcześniej, a na pewno Paweł nie myślał, że ta książka w ten sposób będzie wyglądała. Zapisaliśmy to też we wstępie, że Paweł wielokrotnie myślał o publikacji swoich rzeczy. Teo się udało opublikować, Duchologia Polska została wystawiona, reszta rzeczy to jest całkowicie nowe, to jest całkowicie nowy materiał. Natomiast to była nasza wspólna decyzja z Witkiem Mrozkiem, żeby to złożyć w taką całość, bo to jest to materiał, jedyny materiał, który znaleźliśmy, który nadawał się do takiej publikacji. Sam proces tworzenia był trudny, dlatego że tak jak mówiłam wcześniej, tych wersji zachowało się bardzo dużo, więc najpierw robiliśmy takie badania znowu, badania terenowe wśród wszystkich bliskich Pawła, kto dostał jaką wersję, porównywaliśmy te wersje, szukaliśmy różnych innych rzeczy, kilka różnych innych tekstów, mniej dramaturgicznych, mniej teatralnych też zostało po Pawle, ale tutaj zdecydowaliśmy się, że te materiały, że te teksty dramaturgiczne będą najbardziej ciekawe. I tutaj też no, nie mogę nie wspomnieć o wsparciu Pawła rodziców, którzy zdecydowali się dać nam pozwolenie na to, żeby te teksty ujrzały światło dzienne. I druga rzecz, która jest ważna przy samym procesie składania, redagowania, bo bardziej, tak jak mówię, był to najpierw przede wszystkim proces szukania, wyciągania, porównywania tych wersji, ale też poprawiania Pawła i to jest też ciekawe. Tutaj oprócz nas ogromną pracę wykonała korektorka Paulina Bieniek z z wydawnictwa Krytyka Polityczna, która służyła nam jako takie zewnętrzne oko, bo oczywiście i zarówno ja, jak i Witek patrzymy na te teksty też z perspektywy bardzo indywidualnej, z perspektywy bardzo prywatnej i też emocjonalnej, tutaj nie da się tego uniknąć. Ale wiedząc też, jak Paweł pracował redakcyjnie, bo pracował zarówno ze mną redakcyjnie, jak i z Witkiem, wydaje mi się, że próbowaliśmy zachować taką równowagę, nie wprowadzaliśmy praktycznie żadnych zmian do tekstów, na które <laughs> Paweł by się nie zgodził. To znaczy oczywiście nie ma tutaj, nie ma możliwości zapytać go o zdanie, natomiast staraliśmy się rzeczywiście zachować takie status quo, pamiętając, jak on sam pracował i jak bardzo często mimo na przykład jakiejś swojej propozycji wracał do autora i szanował wybór autora. Poprawiliśmy rzeczywiście jakieś podstawowe rzeczy, które od literówek zaczynając po jakieś naprawdę drobiazgi stylistyczne, dołożyliśmy przypisy, tak żeby ten tekst był bardziej dostępny dla czytelników i też w takich miejscach, na które Paweł by się rzeczywiście zgodził, gdzie rzeczywiście ta komunikatywność jest tutaj bardzo istotna, bo myślę, że też warto wspomnieć o tym, że teksty Pawła są naprawdę naszpikowane, naładowane, one wręcz pękają od różnych nawiązań. To jest bardzo trudny tekst, taki barokowy, ale też wydaje mi się, że to jest taka będzie tak dla czytelników ciekawa przygoda, żeby przejść się przez ten, przebujać się, mówiąc Pawłem bardziej, przez ten dziwaczny, fantazyjny, queerowy, kompletnie kosmiczny świat, który on prezentował przez ten cały panteon jego postaci, które też powtarzają się w różnych dramatach. Więc próbowaliśmy to zachować w takiej formie, która byłaby jak najbardziej bez naszej ingerencji, naprawdę z jakimiś drobnymi, drobnymi kwestiami.
Jednym z dramatów, które znajdziecie w tym zbiorze, jest dramat o tytule 84061. Numer, który widnieje w tytule, jest to numer obozowy zakupiony przez Pawła Soszyńskiego. A sama historia wyglądała tak, że Paweł razem z Witkiem byli w Ukrainie i w jednym z takich miejskich targów znaleźli, takich targów z antykami, znaleźli numer obozowy do odkupienia, tak, taki wyrwany po prostu z pasiaka.
Obok żelaznych krzyży, hełmów Wehrmachtu, koszulek z postaciami radzieckich kreskówek. Ja sobie wtedy kupiłem koszulkę z Czeburaszką na przykład. Były numery obozowe, po prostu numery obozowe z pasiaków.
I Paweł niesamowicie się tym przejął, bo uważał, że to po prostu nie jest godne miejsce dla tak traumatycznej pamiątki wojennej. I pomimo tego, że cena numeru była dość duża, zdecydował się wypłacić kwotę z bankomatu, podejść i go zakupić. Dopiero po dokonaniu tego zakupu pozwolił przyjrzeć się temu swojemu znalezisku Joannie Ostrowskiej, ekspertce w tematach wojennych i obozowych, i to ona uświadomiła mu, że to jest fałszywka. Ta historia, która jest taką realną historią, jest tak naprawdę początkiem tego dramatu, w którym pojawia się fikcyjna postać, ale możemy ją niejako utożsamić z Pawłem, ponieważ jakby ta historia tego zakupu staje się najważniejszą opowieścią tej postaci. Paweł analizuje w nim zarówno swoje motywacje ku dokonania tego zakupu, ale także to, co to zmienia, że to w sumie jest fałszywka. Do świata swojej wyobraźni zaprasza bardzo wiele różnych postaci, które wypowiadają się jakby jako realne osoby, jako osoby wymyślone.
Spotykają się w nim postaci Sary Kane, Słowackiego, Racina. I w tym tekście Paweł przygląda się takiej ekscytacji, afektacji tego, co jest w spojrzeniu nas dzisiejszych na dawne cierpienie, dawne ludobójstwa, takiej estetyzacji pamięci o zbrodniach. Jednym z mott dwóch do tego tekstu jest cytat z bardzo ciekawego tekstu Iwony Kusz z dwutygodnika Auschwitz jako przedmiot aspiracji.
Joanna Ostrowska zwraca uwagę na wyjątkowy język, którym Paweł Soszyński pisał swoje dramaty.
Myślę, że fenomenalna fraza i to jest coś, co rzeczywiście, czego się nie da zapomnieć. To znaczy ja mam takie wrażenie, to jest moje doświadczenie, ale myślę, że nie tylko moje. To znaczy, że jak się już raz wejdzie w świat Pawła i mówię tutaj na poziomie tekstu jakiegokolwiek, to po prostu nie da się tego zapomnieć, bo to jest rzeczywiście wyjątkowy sposób pisania, nie tylko na poziomie tego materiału, ale też frazy, która jest nie do określenia, wyjątkowa, barokowa, bardzo specyficzna, mówię, dla niektórych być może trudna, ale taka, która gdzieś tam uwodzi, o to jest dobre słowo, uwodząca, zostająca w głowie, której naprawdę nie da się zapomnieć i to jest rzeczywiście skarb i to było też fascynujące na poziomie redakcyjnym pracować z człowiekiem, który w ten sposób pisze.
Dramaty Pawła Soszyńskiego są skomplikowane, wieloobsadowe i długie. Zapytałyśmy Witolda Mrozka, czy wyobraża je sobie na scenie.
Jak najbardziej sobie wyobrażam, że te teksty mogłyby trafić na scenę i być wystawione. Owszem, istnieje tego rodzaju problem, że najciekawsi polscy reżyserzy młodszego pokolenia ostatnich lat niechętnie sięgali po teksty, które były już napisane, gotowe. To mam wrażenie, po pierwsze trochę się zmienia, po drugie te teksty, mimo że bardzo literackie, są pisane z dużą świadomością teatru. No, Duchologia Polska trafiła na scenę, wystawił ją Jakub Skrzywanek w 2018 roku w Sosnowcu i Wałbrzychu. Jeśli chodzi o dramat pod tytułem 84061, właśnie pracujemy nad jego takim rozbudowanym, dość dużym czytaniem performatywnym z Klaudią Hartung-Wójciak. To będzie wydarzenie z okazji premiery tego tekstu. Wezmą w nim udział kolektyw Nostalgic Boys prowadzony przez Klaudię z gościnnym udziałem Oksany Czerkaszyny i Jacka Poniedziałka. I tam faktycznie szukamy jakości teatralnych w tej historii. Mam też nadzieję, że na przykład szybko ujrzy światło Mary Poppers, jeden z tych tekstów, który jest taki najbardziej minimalistyczny, jest Monodramem napisanym specjalnie dla wałbrzyskiej aktorki Angeliki Cegielskiej, który nie doszedł do skutku niestety przez kilka rzeczy, zmianę dyrekcji w Wałbrzychu, przez pandemię oczywiście i cięcia budżetowe, ale miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś ten tekst, w którym jest taka magiczna wizja queerowego Wałbrzycha, kiedyś, kiedyś wróci.
To takie największe marzenie, które gdzieś jest a propos publikacji tej książki, to to, żeby polski teatr i polscy twórcy teatralni sięgnęli po tę fenomenalną frazę i ten fenomenalny świat. Szczególnie, że coraz więcej dzisiaj widzimy w polskim teatrze tych materiałów, które są stricte queerowe, nie na takim poziomie, powiedziałabym, sprzed kilku lat, kiedy chodzi o wprowadzenie pojedynczych bohaterów nieheteronormatywnych i to ma załatwiać całą warstwę narracyjną. Chodzi o to, żeby ten teatr był bardziej queerowy, także na poziomie formalnym, językowym.
7 lutego o godzinie 19 w Teatrze Dramatycznym w Warszawie odbędzie się czytanie performatywne dramatu 84061.
Bardzo gorąco na nie zapraszamy. To będzie dość rozbudowane czytanie, jak na tą formę. Wyreżyseruje je Klaudia Hartung-Wójcik. Sama będę obecna na tym czytaniu jako członkini publiczności, dlatego możemy się tam zobaczyć. I myślę, że tak naprawdę jeśli tylko macie czas i ochotę się tam wybrać, to jest jakaś niepowtarzalna okazja, żeby spotkać się z tekstami Pawła, z jego właśnie rozbuchanym językiem i fantazją na scenie. No i taka forma wizualna zawsze dopełnia tekst, dlatego jest to świetna okazja po prostu na rozpoczęcie swojej przygody z Pawłem Soszyńskim jako autorem dramatów.
I dodajmy jeszcze, że wstęp na to wydarzenie jest darmowy, więc wszystkie osoby mieszkające w Warszawie, które nas teraz słuchają, szczególnie serdecznie zapraszamy na to czytanie. I to już wszystko, co przygotowałyśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy serdecznie naszym dzisiejszym gościom, Witoldowi Mrozkowi i Joannie Ostrowskiej.
Dziękujemy również ponownie Witoldowi Mrozkowi i Izabeli Zawadzkiej za użyczenie nam mikrofonów, na których nagrywamy ten odcinek.
Dziękujemy też Wam za to, że nas słuchaliście.
W naszym intro, jak zawsze, mogliście usłyszeć muzykę zespołu Tokyo Music Walkers.
Ten odcinek został napisany i wyprodukowany przez Katarzynę Niedurny i Katarzynę Waligórę. W montażu pomogła nam Justyna Patoła. Linki do materiałów, których użyłyśmy przygotowując dzisiejszy odcinek, znajdziecie w jego opisie na platformie, na której nas teraz słuchacie. Pamiętajcie też, żeby zajrzeć na nasze media społecznościowe. Jesteśmy dla Was na Facebooku i Instagramie. Zajrzyjcie też na naszego Patronite'a.